Cześć wszystkim, ja jestem Ultra Wither. Mój głos powraca na kanale, żeby zagrać w Five Nights at Freddy's dwa z okazji nadchodzącego filmu pięć Koszmarnych Nocy dwa, który wychodzi piątego grudnia o dwudziestej trzydzieści, a przynajmniej w moim kinie, nie wiem jak u was, ale bądźcie tam. To nie jest reklama. No dobra, no to co, zaczynamy. Trochę mi to zajęło, nie wiem czemu. Dobra, lecimy. Boję się. Okej, okej, okej. O, okej. Dobra, Phone Guy'a nie, nie mutujemy. Przyda nam się.
Uh, hello? Hello, hello?
Cześć.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Siema. Przecież jest listopad.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Propos filmu tak w ogóle. Sugeruję, żebyście obejrzeli mój film na moim kanale Lego Sonic Film, który zrobiłem z kolegą.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Słuchajcie, jest super. On jest świetny.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Ja teraz nie, nie self-glazuję. To jest naprawdę jest świetny. Może i początek, od, może i odraża, ale jest świetny. Obejrzyjcie. A teraz posłuchajmy Phone Guy'a.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day.
Uuu.
Isn't that neat?
Patrzcie, to MatPat.
<clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
I Kellen Goff. I to... Znaczy tego, Megan Fox.
Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Cóż to? <gasps> Pulpet.
Uh, you're only the second guard to work at that location.
Jacek Czarny, Jack Black.
Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
A to kto? Mangle jest aktywna?
Uh, we switched him over to the day shift.
Czemu, czemu ona działa?
So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Aha!
Now, from what we know, that should be impossible.
No to fajnie.
Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
U.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Uuu. Ach tak.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this.
Mhm.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
O, i akurat się zaczął rozładowywać.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you in the suit.
Akurat jak o tym powiedział. To jest właśnie pięć nocy u Fryderyka. Five Nights at Freddy's.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved.
A, że to.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Dziękuję.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Boję się, stresuję się i to tak mocno.
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Dobra, przejdziemy sobie tak z dwie noce, nie? Może. Zależy, czy są czy nie.
You may have noticed there are no doors for you to close. Uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
No, nie ma drzwi.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it.
Flash, no, flashlight mi, się, mi już się rozładował.
Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up.
Okej.
Piece of cake.
Okay. E, tak.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
O kurde. Dzięki, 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 dzięki. Dobrze, Phone Guy, że mi przypo... O, cholera! Nie. Nie. Proszę. Boję się. Kogo nie ma? MatPata. Już? Ale on się rusza szybko. Da się go zatrzymać. Megan Fox! A gdzie jest? O! Zostaw mnie, potworze, demonie. Dobra, noce we FNAFie trwają coś dziewięć minut, nie? cztery minuty filmu już minęły, cztery i pół. Czemu? Puppet! Zginę zaraz. O, siema. Cześć. Kurczak. <laughs> Boję się. Gdzie jest nadal... On będzie w wencie jakimś, nie? Tu jest! Chcę wejść do wenta na sto procent. Zostaw mnie! Megan! Ale nie mogę się doczekać na ten film. Jeju. Freddy się ruszył? Freddy się jeszcze nie ruszył. Ten gówniarz? Ten gówniarz się jeszcze też nie ruszył. Puppet! Boże, zapomniałem o Puppecie. Nie wiem, co powiedziałem właśnie. On już tu jest? Nie ma jeszcze. Ale laguje mi coś. To coś znaczy specjalnego? Czemu ja ich nie widzę? On jest nadal tu? A! Ktoś się ruszył. Aaaa, zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie. Ale się boję. Nie, nie, ona mnie zabije. Wyskoczy na mi, mi na mordę. Puppet.
Nie przejdę pięciu nocy u Fryderyka. Przejdę może co najmniej jedną. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Czemu tutaj Bonnie jeszcze mi nie wszedł do tego wenta? Już wolałbym, żeby wszedł. Patrz, i teraz wyskoczy. O, jest! Co, co, co teraz? Gdzie ona jest? Nie, na mordę mi wyskoczy. Jest piąta, proszę! Gdzie ona jest? Gdzie oni są? Ale się stresuję teraz. Ale się stresuję teraz. Ale się stresuję teraz. Czemu nadal jest ten alarm? Nie ma nikogo. Ktoś tam łazi. MatPat pewnie. MatPat, to ty? To ty! Siema, MatPat. Proszę szósta, proszę szósta. Proszę szósta. Jest! O mój Boże! Ja żyję. O, o, on już? Dlaczego tak? Boję się. Tak, zauważyłem starsze modele. A tak. A jak pachniały, panie Fongaju? Nie powinny. A, okej. Nudna była ta noc pierwsza, tak w sumie muszę powiedzieć, muszę przyznać. Foxy! Ach tak. A dlaczegoż? Gdzie jest Foxy?
Mangel! Co ona tu robi? Czemu ona żyje? Nie zapomnę Music Boxa. Co za głupie powiadomienia ze Snapchata.
Hello.
Nie ma go! Gdzie on jest? Słyszałem dzieciaka. Słyszałem dzieciaka. Gdzie jest dzieciak? Balon śmieć. Mogę go gdzieś znaleźć? O, MatPat, siema. On może stąd te... A nie, czekaj, jakoś...
Hi.
Nie! On tu jest gdzieś. Tylko gdzie? Czemu? Czemu? A ci tutaj... On tu będzie. O ty, kidosie. Jeśli ty mi zabierzesz baterię, będę bardzo zły. Będę bardzo zły. Zostaw mnie, kidos. Kidosie. Puppet! A, już pamiętam. Kto? Kto mi baterię zabrał? Czemu nie mogę bateriować? O, dobra, to tylko kitchen. On mi nadal tu siedzi? On mi nadal tu siedzi. Kiedy on mi odsiedzi? O! Spadaj. Zostaw moje baterie. Już? Nie zabrał mi baterii? Dziękuję bardzo. Gdzie jest reszta koleżków? A! Hej, MatPat. Czemu, czemu masz takie małe oczy? Wyobraźcie sobie, że byłby jumpscare teraz. O, hej, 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 lis! Spadaj! Lisie. Nie, Boże. Poszedł. Chyba, tak? Ale jak dostanę jumpscare numer, ale będę zły. No nie! Czemu nie mogę?
Czemu ty mnie, króliku, napastujesz? O, Freddy. Nawet nakręcony jest. What? Ja go nie nakręcałem. Kto go nakręcał? Kto nakręcał pulpeta? Kto nakręcał pulpeta? Bo na pewno nie. Ej, to Kidos już mnie zostawił? Siema Freddy. Boję się Freddy, nie wiem jak on cię... Gówno, czemu mi baterie znowu nie działają? Nie rozumiem tego flashlighta. Nie wiem. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Co on mi tu przyjdzie? To nie on? To jeszcze nie on, tak? Uj! Kura! Co teraz, kura? Nie wiem, ile mogę siedzieć w tej masce. Nie ma jej. To był... To były kroki Freda. On ma takie ciężkie kroki. To były kroki Freda. Bo on jest gruby. Ktoś mi wyjaśni, czemu to nie działa? Ja się tak boję. A, on wrócił tam. What? Jak to, jak ta gra działa? Ktoś mi wyjaśni?
Hi.
Nie! Dzieciak się obudził. Fryderyku. Pazmisiu. Nie! Nie, nie zezwalam. Powinienem to przeżyć. Jest piąta. Jeszcze nie zginąłem. Nie wiem, czemu tak nakręcam tego pulpeta. Boję się. Ty... Mogę ci... Jak to nie są kroki Freda, to czyje? I czemu mi nie działa latarka? Zaraz mi padnie latarka. Ej, ej, ej. Nie! Nie zezwalam. Na ciebie też nie zezwalam. A ten... Jestem atakowany z dwóch stron, co tu się dzieje? Z trzech? A. Ten pięć koszmarnych to jest stresujący, powiem wam. Co się stało? Co jest? Co jest? What? A to jest... Aha. Szczerze nic nie widzę nadal. Nie patrz się na mnie!
To jest jak ta minigra ta pierwsza. No ten też się na mnie patrzy. No i co? No i co? No i co się kapi? <laughs> Ale ma sajdaja. Kto się chichra? Kto się chichra, bo nie rozumiem. What? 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 Yy, co się stało? Nie, nie, nie chcę trzeciej no, nie, przepraszam bardzo. Dobra, noc trzecią zostaw- sobie zostawimy na inny odcinek. Miło było, bardzo, przyjaciele moi drodzy. Mm. No. To siema. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z nocy trzeciej i czwartej, może. Cześć!